Witam was wszystkich, z tej strony MavisWorld i zapraszam do kolejnego odcinka w świecie Minecraft. Dzisiaj rozpocznę ciut nietypowo, a mianowicie muszę trochę przygotować się do pozbycia się paru intruzów z ogródka. Może jeszcze uda mi się zrobić jakieś krótkie zdjęcie. O, jest. Są. O, uciekać, uciekać, uciekać. O. A, właśnie. A, dobra. Czas atakować, atakować, atakować. Au. Też tak umiem. Tak. Jednak tarcza się przydaje. Dobra, to jest jeden. Jak ja wyglądam? Parę strzał. Dobra. To był jeden. A gdzie reszta? Gdzie jest? Gdzie jest ten ze sztandarem? Co, wszyscy sobie poszli? Tylko jednego zostawili? No przecież była ich cała gromadka, no. To gdzie oni są wszyscy? Teraz będą mi się pewnie gdzieś pałętać. Dobra, jeszcze sprawdzę, czy nie ma ich gdzieś tu na górce. Ale jak ostatnio sprawdzałem, znaczy przed rozpoczęciem odcinka wracałem już do swojej Do wejścia do kopalni. I właśnie nie mogę skorzystać z tego przejścia tutaj, bo właśnie zauważyłem, że paru się tutaj już kręciło. Chyba było ich dwóch czy trzech zwykłych z kuszami i jeden z tym, no, transparentem, czy jak to się tam zwie. I właśnie dlatego skorzystałem z tylnego wejścia. I to też jest dobry plus, że posiadam parę wejść do tej samej lokacji. Aha, a jak tutaj jesteśmy, to widzicie, powoli rozbudowywuję tutaj słupy. Jestem w stanie... Nie, nie jestem w stanie schować tarczy. No dobra. Nie widzę nic więcej. Aha, tutaj w ramach ciekawostek, jak rośnie trawa. Jak widzicie, trawa nie zarasta tutaj tego obszaru. I w przypadku, kiedy wymieniam blok, to trawa nie zarasta. Ale gdy wezmę, wykonam ścieżkę do miejsca, gdzie chcę połączyć, do miejsca, gdzie istnieje trawa, to słońce powoli schodzi. Jak będziecie widzieli kolejnego dnia, trawa zacznie zarastać tu w głąb. Może jeszcze... O. Zrobię taki zakręt, że to nie dzieje się błyskawicznie, ale po jakimś czasie będziecie widzieli, że tutaj powoli będzie trawa wrastać do środka. Dobra. Czy najwyraźniej nie spotkam już, przynajmniej nie widzę kolejnych stworków z włóczniami. Ja nadal nie sprawdziłem, jak oni się nazywają. Dobra. Więc teraz wrócę do Do budowy skarbca. Dobra, tarczę zdejmę, bo zasłania widok. Tak, dlaczego tutaj ustawiłem ściankę? Ponieważ no, za pierwszym razem, jak mówiłem, spotkałem całą, to była trójka, też czwórka, razem, to no, miałem też walkę w wejściu. Ciekawe, czy tu jakaś strzała była, czy tylko na mnie są strzały? A nie, jak teraz się... Nie mogę siebie zobaczyć. Dobrze. O, teraz widzę siebie. Nie, już nie mam żadnej strzały, chyba że strzały na tarczy zostały. Dobra, wracając do myśli. Tu wykonałem ścianę, bo w tym miejscu znajduje się łóżko, w którym mam respawn. Więc gdybym nie zrobił tej ścianki, aby mnie zabito w wejściu, to stworki by tutaj weszły i akurat napotkałyby mnie tutaj bez żadnego oręża w ręku, przy łóżeczku, pewnie w piżamie jeszcze. O, i by był klops. I ta sytuacja by się powtarzała, powtarzała, aż pewnie bym, nie wiem, ręcznie musiał wykończyć wszystkich. Znaczy ręcznie, no wiadomo, no, pięściami się rzucić, a nie jakieś inne dziwne rzeczy. Okej. Aha, tu. Wejście. Wbudowałem oczywiście podobno też kamienną ramę i tak sobie, no, poza waszymi oczami przygotowałem, iż no, przez to, że to będzie miał piętro w dół, piętro w górę. Jeszcze nie wiem, czy piętro w górę, ale na pewno schody w górę się przydadzą, a jeżeli tu nie będzie schodów w górę, to tu przebiję tą ścianę i będzie przejście do kolejnej takiej komnaty. Nie wiem. To w zależności od potrzeb. To będą schody w dół. Teraz tutaj umieszczę nowoczesne piece do. Co robi piec? No akurat tutaj nie pali ciastka, ani nie piecze ciastek, tylko topi. No w sumie te piece topią bruk na kamień, czy rudę żelaza, czy właśnie z rudy żelaza wytopują Tak się mówi? Wytopić? Tak, wytopują żelazo. Więc będzie z jednej strony oraz z drugiej strony, tak żebym wychodząc z kopalni od razu przyniósł wiaderko lawy i uzupełnił zapas. A następnie tutaj będą się znajdować rzędy ze skrzyniami. I tak, tutaj wykasowałem trochę tej drewnianej podłogi na poczet właśnie ceglanych kamienia ceglanego, tak? To się nazywa, tak, kamień cegły? Kamienne cegły, dobrze, na rzecz kamiennych cegieł. I tak, dobrze, to może przystąpię do działania. Więc tutaj będzie ścianka, żeby tak płasko to się wszystko... Zaraz, zaraz, co ja tu zrobiłem? To jest raz, dwa, trzy. A nie. A to jest raz, dwa. O, matko. Dobra. A więc dałem plamę. No, bo to jest 3. A z tej strony jest raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, wrócę do was za chwilkę, jak tutaj pomniejszę to o 1. Pomniejszyć o 1, czy powiększyć o 1? A co tam, powiększymy o 1. Dobra, tu wykopię ten rząd bloków, przesunę ścianę o 1 do tyłu i wrócę do was za chwilkę. Bądźcie cierpliwi. Więc tak jak mówiłem, w tym miejscu, w tym perfekcyjnie symetrycznym miejscu, które wybudowałem za pierwszym razem bez żadnych pomyłek, To mam miejsce na skrzynię. Na skrzynię, na topienie oraz schody. Schody, ewentualne przejście do tamtej części. I teraz potrzebuję materiału na skrzynię. O, dobra. Tak, jeszcze będę musiał pomyśleć, gdzie umieścić crafting boxa i inne niezbędne narzędzia. No tak, potrzebuję skrzynię, gdzie jesteście? Moje skrzynki tutaj. Będę 8. Dobra, niech będzie 15. 15 skrzyń. Na dobry początek. A teraz przydaje się ten świerk, świerk, który uciąłem za pierwszym razem. I teraz tak. Nie chcę, żeby skrzynia stała w ten sposób, bo no tracę miejsce. I no mam nadzieję, że patent z PlayStation 3 i 4 działa, a mianowicie a właśnie, bo nie, jeszcze tylko jedną rzecz sprawdzę. Aha, teraz można już dwie skrzynie umieścić koło siebie, bo kiedyś musiał być jeden blok odstępu. No, ale tak, umieszczę tak dwie skrzynie, dzięki czemu będzie mogła być otwierana. I teraz tak, będę chciał pozostawić i tak, i tak jeden rząd, jeden blok przerwy, ponieważ będę chciał umieścić obrazek przy danej skrzyni, dzięki czemu będę wiedział, co się znajduje. I teraz, zgodnie ze starymi... A nie, można otworzyć? Tak, można postawić blok, ale skrzyni już nie otworzę. Natomiast jeśli dalej mechanika jest ta sama, jeśli umieszczę półblok albo schody, To skrzynia powinno się otworzyć, nawet jak z przodu będzie wyglądało jako pełny blok. O, pięknie, wszystko działa. Więc z przodu będę miał widoczną, prostą ścianę. Z przodu będę miał prostą ścianę, za to z tyłu będą schody oraz pusty blok, w którym też umieszczę latarnię, pochodnie. Dzięki czemu tutaj no będzie fajna taka łuna światła. Oczywiście proces ten będę powtarzać. To teraz widzicie, dlaczego ustawiłem tutaj te bloki ziemi. Oto zrobiłem podziałkę. I teraz tutaj też ładnie to będzie wyglądać, że ściana nie będzie od razu szła w ten sposób, tylko zostanie trochę miejsca. No, i tak. Tu będzie pochodnia, a tu nad skrzynią będzie obrazek przedstawiający zawartość skrzyni, bo jak uda mi się do końca wybudować tutaj ten skarbiec, to będę już dzielił. Tu nie dałem pochodni? Nie dałem pochodni. O, patrzcie. Tak wygląda skrzynia z pochodnią, a tak wygląda skrzynia bez pochodni. Więc z pochodnią robi się ciekawiej. A jako żeby ten deszcz przestał lać. Tak. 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 Okej. Dobra, tutaj jeszcze tej ściany nie buduję z kamiennych cegieł, bo właśnie nie wiem, czy użyję tutaj też może amedyzu, jejku, bla, bla, bla. Andezytu. Jejku, chyba nigdy nie nauczy się wymawiać tego słowa. Andezytu.
Nie wiem, czy właśnie użyję andezytu do wybudowania tego miejsca, czy zostawię kamienne. No dobra. A teraz tak, widzimy, każda skrzynia się otwiera, otwiera się na lewą stronę. Otwiera się na lewą stronę. I tak samo, dlatego tu budując ten rząd, z kolei to będę budować stojąc również tyłem o tę ścianę, dzięki czemu skrzynia będzie również się otwierała w stronę wejścia. Ten proces powtórzę oraz dodatkowo co zrobię, to umieszczę również w ten sposób skrzynię z shiftem. Gdy kucamy, to nie aktywujemy danego urządzenia, czyli w tym przypadku skrzyni, tylko możemy wybudować to, co mamy w ręce. I pięknie. I tak będzie właśnie tutaj dobuduję jeszcze sufit. Pięknie. I tak będzie właśnie wyglądać większość tego pomieszczenia. Czyli będziemy mieli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, dziękuję, że też przestał padać. Będziemy mieli 5 skrzyń u góry, 5 skrzyń u góry i to samo z tej strony, co da w sumie nam liczbę 20. Tak, 5, 10, 15, 20. Pięknie. Dobra, wrócę do Was, jak wybuduję tą rzecz, albo nie. Korzystając... Dobra, to ten dźwięk to mi się kojarzy z filmem Predator. A jak widzicie, w tej skrzyni z tyłu również używam do magazynowania bruku. O, bruku na razie mam dość dużo. Dobra. Tu jest lawa. Dobra. Wstaje dzień? Chyba nie, czy zachód? Zachód jest, dobra.
Okej. Dobra, lawy mam w bród, więc trochę zużyję jej. Dobra. Aha, nie dorzucę do ognia, nie mając jeszcze wypalonego ostatniego. Dobra, wrócę do was za sekundę. I witajcie. Jak widzicie, zabudowałem wszystkie 20 skrzyń. Biorąc pod uwagę, że na jedną skrzynię potrzebuję 4 kawałki drewna. Tak. A tak, to jest podwójne skrzynie, czyli mam 40 skrzyń, czyli de facto potrzebuję 14 tych świerkowych pniów albo 160 świerkowe deski. O, to już się robi liczba. I tak jak widzicie, tu jeszcze tą ścianę zabuduję. Jeszcze nie wiem jak, to w zależności jak wyjdzie mi ta strona. A teraz korzystając z okazji, to pójdę po lawę i wam coś przy okazji pokażę. Ok. Dobra, tu zaczyna już się też coś dziać. I tak, po pierwsze, tak, schodząc tutaj w dół, o, rozpocząłem budowę korytarza również w tą stronę, czyli jak na mapę spojrzymy, w tą stronę, czyli to jest w stronę, w sumie to będzie podziemne przejście pod oceanem, czy jak to może tym wielkim zbiornikiem wody. W tą stronę idę w stronę miejsca, gdzie się spawnowałem. Teraz patrząc w tą stronę, to tu znajduje się kanion, a tu znajduje się inna mapa. Ale co ciekawego, jako w ostatnim rzędzie Znalazłem szmaragdy. To teraz mam 5 szmaragdów. I jeśli spotkam handlarza, będę w stanie, o ile będzie miał na stanie, kupić jakąś sadzonkę. Ponieważ, tak jak ostatnio mówiłem, że brakuje mi ciemny dąb i drzewo z dżungli, to teraz mi się jeszcze przypomniało, że brakuje mi jeszcze czerwone drzewo z sawanny? Nie wiem, jak to nazwać. Dobra, tutaj jak widzicie jest po odkryciu ten stawik jest coraz większy. Tu było drugie źródło wody. A tu było przejście po prostu. Trochę ciemno to jest. A tutaj odkryłem kolejne źródło i przejście do kolejnej jaskini, gdzie jest Enderman. I właśnie się nietoperz spalił w lawie. A tu dokonałem oto takiego odkrycia. Więc mam 6 bloków diamentów tutaj, plus 3, które znajdują się tam dalej. Więc sądzę, że może tego Endermanka tutaj zwabię. Tak, tu mi się nie pojawi. No, Endermanik. No. Gdzie on jest? Teraz nie widzę. No, tam jesteś. No, chodź, Endermanku. Chodź. A, uciekamy, uciekamy. Ło! Ha! Ło! To jest lepsze niż przypuszczałem. Zabij się sam, zabij się sam, zabij się sam, zabij się sam. No chodź. A! No to była to śmieć. W lawie. Dobra. Tu trochę może oświetlę. O, dobra. Tu może zabuduję, żeby przynajmniej baby zombie pewnie przejdzie, ale dobra. Okej, czyli na Zacząłem i kończę odcinek na zabiciu jakiegoś potworka. No, to był sukces. O, przynajmniej tak uważam. Dobra, dzięki, że jesteście ze mną i zobaczymy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć.